Dzień dobry, witamy Was bardzo serdecznie i ciepło we wtorkowy poranek. Witam Was oczywiście Paweł, jak zwykle, a obok mnie...
Siedzi Karolina, która wita Was jeszcze cieplej i serdeczniej.
No to świetnie, no to witamy Was ciepło i jeszcze cieplej. A teraz tak, zaczniemy od Multi Multi tradycyjnie. No i niestety wiadomość jest taka, że w losowaniu niedzielnym nikt nie trafił ani czwórki, ani piątki, a co za tym idzie, dzisiaj znowu obstawiamy wieczorem wtorkowe losowanie o 22. No i minimalnie zwiększymy pulę. Tu dołożymy, tam dołożymy i oto są nagrody. To jest za czwórkę, to za piątkę. Zachęcamy Was, kochani, do zostawiania typów. No a teraz już przejdziemy sobie do zdrapeczek. I tak, Karolcia wybrała sobie coś takiego. Opowiedz coś o tej zdrapeczce, kochanie, w dwóch słowach.
Będę drapała kopalnię rubinów, czyli będę szukała rubinu albo skrzyni.
Świetnie, udał Ci się początek. Bardzo dobrze. A ja mam dzisiaj drugi stopień progresywnej gry, tym razem bonus VABANK. W poprzednim odcinku, no niestety nie udało się w pierwszym podejściu trafić tej zdrapeczki, no więc dzisiaj zgodnie z zasadami progresji będą dwie zdrapeczki. A czy się uda? No zobaczymy. W każdym razie będziemy próbować, więc zostańcie i jeżeli macie ochotę, obejrzyjcie razem z nami.
No to kochani, zaczynam. Ostatnio Paradiso szło troszeczkę opornie. Zobaczymy, jak tutaj będzie, czy za pierwszym razem uda się coś wydrapać.
Zaraz, zaraz, no szło opornie, ale z jakim skutkiem poszło?
No super, no oczywiście.
No więc wiesz, ja to zawsze mówię, no, że to są naturalne takie, jeśli chodzi o progresję, że trzeba być cierpliwym w tej grze i w końcu i tak zawsze dojdziesz do celu.
Także zobaczymy. Dobrze, jestem bardzo cierpliwa.
A co my tu mamy? Świnie.
No świnie mamy, no.
Księżyc.
Pierścionek.
Dwa pierścionki pod rząd.
Uj, pierścionki. Safe. Pieniążki. Bank.
Znowu świnkę
O matko, ile tu świnek.
nam podłożyli.
Safe. Zegarek.
Plik,
No nie, pliku nie szukamy, no.
korona,
4 szanse jeszcze.
monety, garniec, no i co tu mamy? Worek i ostatnia szansa, portfel.
No czyli nie ma ani skrzynki, ani nie ma rubinu. Ale teraz jak drapałaś, to przyszło mi do głowy jedna rzecz, jedna kwestia. Czy czasem tej zdrapeczki nie wycofują teraz na dniach? No bo to byśmy musieli ją po prostu zamienić na jakąś inną. No zobaczymy, sprawdzę, bo coś mi się tak, wiem, że któreś zdrapki wycofują i właśnie nie wiem, czy nie ma w niej kopalni rubinów.
No ale to jak ją wycofają, to może jeszcze mi się uda zdrapać.
No może się uda, no zanim wycofają, zobaczymy.
<laughs> Dokładnie.
Dobrze, no to co,
No to teraz ty próbuj.
to teraz ja sobie wezmę te moje bonusy VABANK. Przejdę na stanowisko. O, tak, świetnie.
To ja tą moją przegraną odkładam.
No i co my tu mamy? A z jakim numerem miałaś? Z dziesiątką, tak?
Ja miałam z dziesiątką.
Dobrze, mi tutaj pani w kolekturze, znaczy Karolcia kupowała, podała z numerem 2 i 21. No to co? Będziemy szukać. Będziemy szukać.
Masz drapak?
Mam drapaczek, tak. Ale co najpierw? 21 czy 2? No może od dwójki. Niech będzie, że po kolei zaczniemy sobie drapać. I w sposób tradycyjny, przeze mnie ulubiony, będziemy to robić w ten sposób. O! Świetnie. A więc szukamy. Jeżeli nie znajdę dzisiaj tutaj żadnej wygrywającej liczby, żadnego trafienia, no to oczywiście jutro będą 3 zdrapeczki bonus VABANK. No to szukamy. Trzymasz kciuki, Karolcia?
Trzymam kciuki.
No to ściskaj mocno. 27 i 26. No, nie zaczynamy, dobrze? 32. Tu jest szóstka. Czyli taka może być typowo obokowa. Proszę bardzo. 15. Nie ma. Tutaj szukamy 22, a jest 21. 36. Mamy 22. 32, a mamy 24. No, nie udało się. Z dziewiąteczką też sobie nie poradziła zdrapeczka. 17 jest. Tutaj mamy 8, 31. Nie ma.
Też nie ma.
15 znowu oboczek. 28, 36. No to jeszcze trochę nam szans zostało. 28, 16.
34 i piątka.
No zobacz.
13 i 29. Czwórka jest.
No. <laughs>
No to VABANK zaliczony. Bez względu ile wygrana, jaka wygrana, w jakiej kwocie. No to mamy zaliczoną zdrapeczkę.
Trafienie jest.
VABANK jest trafienie. Kolejna wleci do naszej kolekcji zdrapek zdobytych. No a wygrana tutaj to jest 10 zł. Czyli mamy to, można by powiedzieć. No ale przecież w zasadzie powinienem przerwać teraz grę, no bo to się gra tak długo, aż się trafi. No ale skoro mam drugą, no to będziemy chyba drapać, no bo co zrobimy? Po co przerywać, prawda?
Przewidziane były dwie.
Przewidziane były dwie, to możemy sobie drugą zdrapać. I... Aha, no tak, czekajcie, zdrapię w ten sposób. Wysmarujemy ją poprzek. Dobra, to jest z numerem 21. Czternastka pierwsza. Dziewiątka. Siedemnastka. Tutaj mamy 35. Dwójka. Tu jest 36. Będzie tutaj jedyneczka. Nie. Nie ma. 24 też nie udało się. No i trzynastka. Czyli mamy połowę za sobą.
No próbuj, próbuj.
Próbuję, próbuję. Oczywiście. 19, 31,
Tu będzie 32, nie, 33.
18. No jeszcze troszkę. 9, no nie. I ostatnie 5 szans w zdrapce z numerem 21. Mamy 25, 14, czwórkę, 35, mamy jedynkę, no pewnie już tu nic nie będzie. 22. No czyli w tej drugiej zdrapce już niepotrzebnie zdrapanej, a nie idzie oddać, nie? Tak byśmy oddali, zamienili na inną. Nie da rady. No to co? No to mamy VABANK zaliczony z niewielką stratą, no bo już w drugim stopniu w progresji łącznie wydane 30 na zdobyte 10, czyli dwie dyszki na minusie. Ale jak wspominam to wielokrotnie, nie na tym to polega, tylko chodzi o zdobywanie i trafienie jakiekolwiek. Kopalnia rubinów to zdrapeczka, którą dzisiaj, tak, Karolcia dzisiaj zdrapała i jej nie zdobyła.
Czyli ja się dalej bawię z kopalnią.
Niestety się nie udało, także ty, Kopalnię będziesz sobie tutaj szukać dalej tych rubinów i skrzynek, a ja sobie znajdę kolejną zdrapeczkę w kwocie 10 zł. No, mnóstwo jeszcze jest tych zdrapek, więc zabawy przed nami sporo.
Coś sobie wybierzesz.
Dziękujemy Wam pięknie za spędzony z nami ten krótki czas. Mamy nadzieję, że się chociaż troszeczkę podobało, że się nie nudziliście. Zachęcamy Was oczywiście do obejrzenia kolejnego naszego odcinka i kolejnego, i kolejnego. Zapraszamy serdecznie, życzymy Wam miłego dnia, oczywiście dużych wygranych.
Wszystkiego dobrego, słoneczka, radości, uśmiechu i wszystkiego, czego sobie życzycie.
Spotykamy się jutro z samego rana. Pa!
Pa, pa!